Z mało ciekawych rzeczy, to co robię codziennie rano, to zazwyczaj jako taka rutyna odpalam sobie odkurzacz i przelatuję przez mieszkanie. Miałem ostatnio też trochę gości, także tutaj jakieś okruszki, tutaj jakieś inne rzeczy. Mam też papugę, którą zobaczycie, poznacie, bo dużo o niej nie mówiłem. I w sumie dzisiaj będzie dobra okazja, żeby przedstawić Wam członka rodziny nowego, ale członek rodziny nowy też dużo zrzuca pudru tak zwanego, bo jest to papuga kakadu, więc codziennie hustling, hustling every day i odkurzaczem muszę zasuwać, ale przyjemnie jest, bo przynajmniej jest bez kabla, więc mogę sobie, wiesz, to jest naprawdę pierwszy raz w życiu podoba mi się odkurzanie. Nie nagrywam morning daycare, morning routine, bo nie będziemy zabierać czasu, ale co wam powiem ciekawego, no to co, jakieś treningi, różne rzeczy dzisiaj będą. Zaczynamy sobie, ponieważ dopiero co się obudziłem, od lekcji na pianinie, bo wiecie, o co chodzi. Próbuję się nauczyć grać, natomiast nie mam do tego żadnej spiny, nie jest tak, że poświęcam na to bardzo dużo czasu, ale codziennie rano przed śniadaniem, żeby mieć to z głowy, jakby chociaż jedna taka dodatkowa aktywność, no to siadam i robię, żeby przyzwyczaić sobie palce. Także pierwsze co właśnie już jestem ogarnięty, siadamy do pianina i naciskamy klawisze. Dostałem bardzo spoko wskazówkę odnośnie tego, jak zacząć w ogóle improwizować podstawową grę na pianinie. Zobaczcie, tutaj zawsze kiedy macie dwa czarne klawisze i trzy, dwa i trzy, jest tak, dwa czarne, trzy czarne, dwa czarne, trzy czarne, dwa czarne, trzy czarne, to zaczynacie małym palcem za drugim z tej trójki czarnej, zaczynacie za drugim klawiszem kładziecie pierwszy mały palec i później od razu resztę 5, no nie? Odpalimy. To samo robicie z prawą ręką. Mamy znowu trójkę. Raz, dwa i za drugim kładziemy kciuk. Mamy 5 klawiszy na prawą i 5 klawiszy na lewą. I stąd głośniej. Tak się rozgrzewają, w sumie palce trochę się rozgrzewają. 5 minut, bo tak musicie trochę poruszać. No i później coś tam można polatać. Parę dobrych, ciekawych trików się nauczyłem i no, wiecie, no, im dalej w las, tym więcej drzew i ciężej jest, ale będziemy się uczyć. Podoba mi się to. Odpręża i rano nastawia mózg do pracy.
No teraz lecimy pierwszy posiłek. Późno zaczynam, 11 godzina. Chodzę spać o pierwszej, drugiej, tak naprawdę bardziej drugiej. Staram się to wyrzucić do tyłu, żeby szybciej troszkę wstawać i szybciej iść spać. Wychodzi jak wychodzi. Był weekend, co mogę powiedzieć. Siema. Siema. O, no gdzie, Gosiu, gdzie? Zabieramy się. Nawet fura jest umyta, nie wiem czy widzicie, tylko tutaj jest dużo pyłu. Bardzo dużo pyłu. Ale pięknie wywoskowany, normalnie jest. Niedługo będę akurat go sprzedawał. Także ostatnie ujęcia z naszym pięknym Dodge'em, który był ze mną 3 lata. Zostanę przy swojej cytrynie czerwonej. Nic więcej mi nie potrzeba do szczęścia.
It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer. I feel a little light and the light track,
Wszystko mamy, lecimy do domu.
but I came back.
Dobra, teraz pierwszy posiłek w ciągu dnia to będzie śniadanie. Zaczynamy od dużej porcji owsianki. Nie mam ostatnie, w ogóle ostatnie co mi tutaj zostało to jest teraz 80 kilka gramów. Normalnie równą stówę daję, ale no nie dajmy się już tutaj zwariować. Zjemy trochę więcej banana, trochę więcej owoców i te węgle się wyrównają. No ja ładuję dużo tych węgli, bo ogólnie jem dużo kalorii i też dużo energii czerpię z węglowodanów, także dla jednych to jest bardzo zamulające. Ja wolę robić to tak, bo po prostu później nie jestem w stanie skonsumować odpowiedniej ilości kalorii. I tak mam z tym problem, a jem koło tylko tak 4000, więc to nie jest bardzo dużo, natomiast ja nie jestem jakimś, nie mam bardzo pojemnego żołądka, nie? Kiedyś wychodziłem z założenia, że oczywiście, no znaczy wychodziłem, dalej wychodzę z założenia, że lepiej nic nie robić jak się je, natomiast wiecie, nie oglądać niczego, nie rozpraszać się, żeby organizm wiedział i nastawiał się na to, że akurat teraz spożywasz. Moim zdaniem to dużą też rolę odgrywa. Trochę mango lubi. Tokio to jest swoją drogą właśnie. I Tokio lubi mango. Zauważyłem. Jeszcze takie troszkę podgotowane przy owsiance. To łyka od razu. Oj, brudzi. Ale przeżyjemy. Dobrze? O, właśnie. Bo ją pod językiem ją ją teraz gilgocze to, nie? I ona tak otwiera dziób. Ale jej się na tyle podoba, że zostawia. <laughs> Biurokracja. Nie. Prace biurowe. <laughs> Pierwsze co rano, znaczy pierwsze, nie pierwsze, no. Najgorsze rzeczy, których nie lubię, od razu z bomby trzeba mieć załatwione je, więc parę maili muszę wysłać. Pewnie nie są to ostatnie maile, które będę wysłał dzisiaj. Wiecie, wyślę sobie maila, chwilę coś tam odpiszę, lecę ogarniać coś innego, później wracam, odpiszę drugiego. No ale najważniejsze teraz będziemy mieli z głowy, żeby już się nie martwić w ciągu dnia. Bo ostatnio zakończyło się ta, wiecie, 20, koniec, już 20 minął miesiąca, a do 20 każdego miesiąca dla każdego przedsiębiorcy, który prowadzi działalność gospodarczą, to wiecie, że przychodzi czas rozliczenia, przychodzi czas bólu, trzeba płacić podatki, ale też zarabiacie pieniądze, wystawiacie też faktury, więc jest ok. Jakoś się to w życiu równoważy, jest piękny balans i no, co tu gadać dużo, świrujemy, to taki nastrój. Dalej w kolejności lecimy z treningiem. Będę dzisiaj robił sobie trening siłowy, wracam po kontuzji. Jakiś czas temu byłem kontuzjowany, co się rzadko zdarza, ale miałem naderwany mięsień skośny, jeden tutaj przy żebrach, a w brzuchu. Miałem problemy z ruchami skrętnymi, z każdymi skłonami, ale cały czas takie na przykład wyciskane rzeczy były ok. Natomiast przysiady, martwe ciągi to już wszystko gorzej, podciąganie to już w ogóle out. Ale wracam i już to wygląda całkiem nieźle. Jakieś 3 tygodnie minęły od tej kontuzji. Czwarty tydzień tak naprawdę niedługo już się zamknie i to jest taki okres podstawowy do regeneracji naderwanego jakiegoś tam przyczepu czy mięśnia. Push, pomachamy sobie nie szalone ciężary, bo jeszcze nie mogę, ale pomachamy sobie normalnie barki, klata, te obszary zrobimy. Wszystkie te ćwiczenia już były pokazywane u mnie na kanale, także nie jest to nic nowego. Zapraszam na AJ the Polish American, jeżeli nie znacie.
Hey, I'm a problem when I'm on top like this. This my designer flow. Hey, gotta keep my fur coat close, cause I'm a boss and I'm way too close. Huh. Now they really wanna come ask me why I gotta act like this. Tell them that my pockets too swollen, they already know I'm a flex with a bag like this. Like,
Zaczniemy sobie od wyciskania żołnierskiego stojąc. Zazwyczaj 4 serie, około 10 powtórzeń średnio można to przyjąć. Z każdym ćwiczeniem dzisiaj ciężar będzie szedł odrobinę w dół, żeby nie szaleć. Tak jak mówiłem, jestem po kontuzji i jeszcze nie lecę na maksa.
Gotta keep my distance when you not 100, huh? Cause the same ones say they loyal, ain't it funny, huh? You can't match my energy, and yeah, you know it, huh?
Kolejne ćwiczenie, schodzimy troszkę w dół, będzie to wyciskanie na ławie skośnej. To jest tak naprawdę mój ulubiony kąt. Nie lubię wyciskać zupełnie na płasko, zwłaszcza że mam bardzo dominujący dół klatki piersiowej i staram się na wzniesieniu to ćwiczyć, żeby odrobinę jednak to się wyrównało. Chociaż to już jest naprawdę też kwestia genetyczna i ułożenia mojego mostka, ale to już jest inna sprawa.
Way too cold, huh? Yeah, man, I'm way Too cold, huh? Way too cold, huh? Yeah, man, I'm way too cold, huh? Way too cold, huh? Yeah, man, I'm way too cold.
Na koniec oczywiście schodzimy na płaską ławę. Niedługo, no niedługo, bo niedługo, w sierpniu mam zawody, drugą edycję Overall Games i tam będzie między innymi wyciskanie, także nastawiam się na to, żeby wycisnąć jakieś 180 kg. To są dokładnie na tym materiale moje pierwsze wyciskania przygotowujące jakoś. To jest początek ścieżki, który ma mnie doprowadzić do 180 kg na klatę z powrotem.
It's me going in. I went way up, about to go again. You see me on the telly, then you tell a friend. Cause you know I'm about to rain, it'll never end. Cause I got big dreams, big goals, never settle, gotta keep on going on. You say you got it in that red bull like
Na dobicie kilka serii dipów bez ciężaru, to już po prostu jest dla dodatkowej objętości. I jeszcze wznosy ramion do boku, bo to jest zawsze ćwiczenie, którym sobie kończę push day. Klata czy barki, zawsze robię wznoszenie ramion do boku.
way too cold, huh? Yeah, man, I'm way too cold, huh? Way too cold, huh? Yeah, man, I'm way too cold, huh? Way too cold, huh? Yeah, man, I'm way too cold, huh? Yes, I'm minted. Yeah, man, I'm way too cold.
No i tak wygląda mój trening. Dzisiaj mówię, lekko nie leciałem grubo z ciężarem, ale w zasadzie zobaczcie, jak niewiele potrzeba, żeby zrobić przetrenować całe ciało. Jak chodzicie na siłownię, dużo ludzi chodzi pewnie dlatego, żeby mieć motywację, ale jeżeli sobie ogarniecie taki sprzęt, to jesteście w stanie oszczędzić dużo czasu i to jest moja główna jakby taka myśl, żeby oszczędzić czas. Dlatego mam tą siłkę w domu. W ogóle nie jeżdżę na zewnętrzną siłownię komercyjną. I są zamienniki. Jakbyście się zastanowili, to tak naprawdę nie używacie 90% maszyn, które są w fitness klubach, tylko zawsze idziecie na te same stacje, bo baza jest najlepsza. Podstawa to jest siła do budowy, jakby po prostu to jest ta moc, z którą budujecie sylwetkę. No, podstawa najlepiej działa. Później już jak jesteście bardziej zawodowi i zaawansowani, no to może skupiacie się na detalach, ale wszystko z tym, co tutaj jest, jesteście w stanie przetrenować całe swoje ciało. Ciężary, jak widzicie, w zasadzie sztanga, wszystko, bo nawet taki squat rack macie na GymBeamie dostępne. Dobra ławeczka jest, bo widziałem. Na przykład moja ławeczka tutaj kosztuje 1800 zł, a na GymBeamie macie za 1000 zł bardzo dobrą, funkcjonalną, skośną ławkę regulowaną. I nie to jest bydle, nie? To jest bydle za 1800, ale jest trochę za ciężka i do domu robi wrażenie, ale jest trochę za duża, nie? No, także w razie czego to wiem, widziałem na GymBeamie, że jest ładna ławka za około tysiaka. Oczywiście nigdy nie kończymy treningu bez rozciągania, znaczy ja, bo tak jak mówię, jak zaczniecie się rozciągać, to wam pomoże, będziecie bardziej sprawni, zmniejszycie ryzyko kontuzji, ale jak już przyzwyczaicie ciało do tej mobilności, do mobilizacji, to raczej trzeba to praktykować. Także zawsze, nigdy nie odpuszczam treningu, nie wychodzę prosto z treningu bez rozciągania. Podstawowe wyciągnięcie, znowu, jeżeli nie wiecie, nie macie ćwiczeń, to też przygotowałem na swoim kanale takie zestawienie, ale tutaj sobie parę podstawowych rzeczy zrobię, typu wyciągnięcie pleców. No dzisiaj głównie góra pracowała. Wiecie, naciągniecie sobie troszkę klatę w jedną, w drugą stronę, możecie o ścianę to zrobić, możecie złapać oburącz, cyk i dalej wyciągacie już sobie całą klatkę piersiową. Triceps łapiecie, cyk, to jeszcze mogę, blokujecie sobie hak, cokolwiek możecie złapać tak naprawdę, to może być maszyna na siłowni, gdziekolwiek się złapiecie, poręcz, rurka, wywijacie, bum, i już macie pozycję wyjściową do wyciągania tricepsu, do wyciągania najszerszego, jak się dobrze ustawicie, do wyciągania tylnej części obręczy barkowej. Cała ta część, gdzie na przykład stąd najczęściej wynikają bóle. Boli was bark, wydaje wam się, że boli was coś tutaj, a tak naprawdę jesteście spięci, bo jesteście tutaj przykurczeni. Więc cały ten obszar to jest bardzo ważne, żeby wyciągnąć sobie na przykład w taki sposób bardzo prosty. Taśma, cyk, w taki sposób. W taki sposób do boku wyciągacie mięśnie nie tylko wzdłuż ciała, ale również do boku, od siebie, no nie? Czyli tak jakby ktoś was ciągnął do boku za ramię, wtedy ładnie ten najszerszy odkleja się, że tak powiem. Troszkę się łopatka odkleja i też ładnie wyciąga. Bardzo dużo ćwiczeń, polecam się na przyszłość, ale dzisiaj nie mam czasu, żeby to wszystko opowiadać. Teraz mamy okres montażowy. Ja staram się, wiecie, ja całe, jak 7 lat nagrywam, to zawsze zajmowałem się wszystkim praktycznie. Starałem się zlecać jakby montaż, ale koniec końców to i tak trafia do twórcy, bo myślę, że większość ludzi, nawet jeżeli działa z kimś przy montażu, to i tak, i tak później musi sprawować pieczę i na końcu jeszcze weryfikować materiał. Ale od paru miesięcy właśnie tutaj pracuję z tym oto panem i tu z Wojtkiem.
Witam bardzo serdecznie.
<laughs> Także Wojtek mnie sporo mi odciąża roboty. Zazwyczaj to wygląda tak, że jak jest materiał nagrany, to wstępna obróbka, no nie? Też sporo zajmuje, więc materiał jest segregowany, przebierany. Powiedzmy, jak macie jakiegoś vloga, materiał, nie wiem, było 2 godziny materiału surowego, z tego robicie, powiedzmy, Wojtek takie 30 minut może dać skrojonego materiału, ja później muszę to przebrać i zostawić na przykład 20. Cały vlog, cały montaż normalnie mi zajmował tak z 8 godzin, kurczę, siedzenia. Na dzień dzisiejszy myślę, że kiedy robimy dłuższy materiał, to skraca się to do około czasem nawet tak 2 godzin, więc 2-3 godzin, no, żeby to wszystko wykończyć, także to jest przynajmniej 50% oszczędności czasu i odczuwalne to jest już jako pomoc, no nie? Także dzisiaj robimy parę materiałów. Na razie mamy 2 materiały do poprawki też po angielsku, widzicie, bo ostatnimi czasy Gdzieś tam za ocean nasze filmy powędrowały w języku angielskim również. Staram się od jakiegoś czasu dodawać i dzisiaj akurat skupiamy się na tym, żeby dopracować te dwa materiały po angielsku, na kanał angielski również. Kiedyś, jak on będzie już odpowiednio duży, to Wam pokażę. Zostawię odnośniki, żebyście sobie zobaczyli. Na razie staram się, wiesz, nie mówię tam za dużo, bo dopiero to są początki, ale trzymam kciuki, też trzymajcie. Że to nie jest ustawiane. Wojtuś sam sięgnął po Energola. A ja mówię, nagrywajcie to szybko, bo jest lokowanie. <laughs>
Bardzo dobry.
Na dzisiaj dla mnie już teraz zostało tylko dogranie materiału, więc przygotowuję sobie setup, kamerę i z tłem na siłowni shorta będę nagrywał. Mówię, próbuję podbić ten rynek amerykański też również. Więc między tymi wszystkimi filmami, które robię po polsku, robię też tłumaczenie po angielsku i dzisiaj właśnie robię jedną z takich rzeczy. Także do polskiego filmu, jeżeli chcecie zobaczyć efekty, macie już odnośnik pod tym filmem w opisie. Zajrzyjcie sobie, zobaczymy, co wyszło. Normalnie pokażę Wam. O, teraz akurat do tego ujęcia nie, ale do mojego ujęcia, gdzie stawiam sobie kamerę mniej więcej tutaj. Podciągam do góry. Wiadomo, pozycja, znajduję sobie pozycję. No i stojąc, mówiąc do kamery, ojcze drogi, tutaj mamy wszystko w tle. Więc dla mnie dzisiaj zostaje jeszcze nagrać jeden lub dwa materiały. Myślę, że to będzie jeden po polsku, jeden po angielsku. I to tyle. No i jutro jest powtórka z dnia. Ogólnie no, dużo czasu spędzam w swoim mieszkaniu. Praca, jedzenie, spanie, trenowanie, to wszystko się tutaj odbywa, ale na szczęście mam też wystarczająco dużo miejsca, żeby komfortowo się czuć i to wszystko robić. Także dziękuję za obecność. Zostawiajcie komentarze, będziemy się komunikować tam. Będę odpowiadał, jeżeli macie jakieś pytania i do zobaczenia następnym razem. Siemano.